Przewodnik lidera w R M F Classic.
Przedsiębiorców i organizacje w zmianie wspiera sponsor programu firma For Business and People, organizator projektu Mistrzostwo w Zmianie.
Czy słyszeliście Państwo o antykruchości? W poprzednich audycjach mówiliśmy o przetrwaniu i trwaniu firmy. Nam jednak chodzi o coś więcej niż przetrwanie. O rozwój w czasie zmian otoczenia. Przykładem może być jedna z największych w Europie Środkowo-Wschodniej firm produkująca i dystrybuująca produkty spożywcze, która każdy wstrząs lub słabą kondycję konkurenta wykorzystuje do przejęcia produkcji i rynku. I tak od tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątego roku. W ostatnich latach firma ta potroiła obroty. Antykruchość to umiejętność organizacji do korzystania na zmianach zewnętrznych i wewnętrznych. Gdy większość firm obawia się zmian rynkowych i starają się być na nie odporne, ta wąska grupa firm wyszukuje nowe trendy, tworzy innowacje i rośnie, gdy inni się zwijają. Są jak surferzy, którzy polują na wielkie fale. To, co wyróżnia te organizacje, to specyficzna kultura organizacji. Menadżerowie otwarci na to, co nowe i pracownicy, którzy lubią eksperymentować i nie obawiają się popełniać błędów. Te organizacje kipią energią i zaangażowaniem, charakteryzują się też silnymi wartościami i poczuciem misji. Istnieje sprawdzona w biznesie metodologia przekształcania organizacji w antykruchą, sprawdzona i wielokrotnie nagradzana. Jak stworzyć organizację antykruchą? Można się tego dowiedzieć, biorąc udział w konkretnym projekcie badawczym.
Przedsiębiorców i organizacje w zmianie wspiera sponsor programu firma For Business and People, organizator projektu Mistrzostwo w Zmianie.